No to poznajmy aktorów dzisiejszego widowiska. Tempo Białka, numer 1 Jakub Wałach, numer 2 Paweł Marek, 4 Michał Gruca, 6 Tomasz Wacławik, 7 Krzysztof Piekarczyk, 9 Michał Puzik, kapitan drużyny, 11 Norbert Jaszczok, 14 Hubert Basiura, 15 Michał Groń, 18 Michał Garb i z numerem 19 Dawid Kamiński. Na ławce rezerwowych z numerem 1 Maciej Nazimek, 5 Paweł Mentel, 8 Dawid Sidorczuk, 13 Dawid Janeczek, 16 Bartłomiej Polach, 17 Przemysław Lipa, 20 Pascal Zgierski. Trenerem gospodarzy jest pan Marcin Sadko. Z kolei goście KS Chełmek, numer 1 Olaf Przewoźnik, numer 2 Dawid Celmer, 3 Łukasz Nowak, kapitan drużyny, 4 Maksymilian Pendrys, 7 Dawid Kazek, 11 Patryk Nędza, 13 Łukasz Wierzba, 15 Jakub Sidor, 19 Bartosz Gieroń, 52 Mikołaj Kukiełka i numer 88 Mateusz Tomko. Rezerwa numer 12 Jakub Lewandowski, 6 Wiktor Piątek, 8 Bartłomiej Płatkowski, 13 Jakub Słowikowski, numer 70 Kamil Majka. Trenerem jest gość pan Piotr Pierścionek. Widzimy, że tam wiceprezes Mariusz Sałaciak.
Witam bardzo serdecznie wszystkich kibiców, zawodników naszej drużyny oraz drużyny z Chełmka. Ostatnia kolejka, niestety bez happy endu, ale taka jest piłka. W dniu dzisiejszym mamy specjalną okoliczność. Chcielibyśmy uhonorować trzech zawodników naszej drużyny. Poprosimy tutaj prezesa Jacka Puzika.
Dokładnie na murawę wchodzi prezes Tempo Białka, pan Jacek Puzik.
W dniu dzisiejszym troszkę dla mnie osobiście smutna uroczystość, bo pożegnamy tych zawodników. Zaczniemy od pana kapitana Pawła Mętla. Paweł, zapraszam. Dziękujemy za te wszystkie lata. Byłeś z nami od małego i do końca. Bardzo dziękujemy. Kibice.
Paweł Mentel, śmiało można powiedzieć, legenda Tempo Białka. Ileż ten zawodnik, no jeden z najbardziej charakternych zawodników w naszym powiecie w ostatnich latach. Pamiętam Pawła w lidze okręgowej. Zresztą on i Michał Puzik to takie, można powiedzieć, no najbardziej z twardszych skał, jeżeli chodzi o Tempo Białka.
Chciałbym coś powiedzieć, ale tylko powiem tyle, bo na to mnie stać, że dziękuję za to wszystko przeszło 20 lat na Białce za doping, za to, że zawsze byliście z nami, że jesteście. Dzięki.
Może Paweł Mentel kilka słów do publiczności i
Pół roku spędzonego na Białce, może pół roku pandemii troszkę pokrzyżowało plany.
puchar jest jego.
Jakub Wałach, 2001.
A teraz Jakub Wałach.
Niejednokrotnie ratował nam punkty.
Na pewno pewny punkt w bramce Tempo Białka, czy to w czwartej lidze, czy teraz w lidze piątej.
Chyba dziękujemy bardzo.
Zapamiętany z bardzo dobrych parad, wielu obronionych rzutów karnych. Dzisiaj następuje jego pożegnanie z Białką.
Ale zakończymy, szanowni państwo, miłym akcentem. Mamy króla strzelców piątej Ligi Małopolska Zachodnia, Krzysztof Piekarczyk. Liczymy na to, że po Pęczanu również ufatyguje się swoim pucharem.
I jeszcze puchar dla Krzysztofa Piekarczyka, któremu na pewno nikt nie przeszkodzi już w tym, żeby...
Mam nadzieję, że dzisiaj też troszkę powiększy dorobek. Dziękujemy.
A ja mogę powiedzieć, że o ile tutaj bardzo fajnie to zrobili gospodarze, no zrobiło się tak podniośle, zrobiło się uroczyście. Ja mam oczywiście też wynik dla Państwa z meczu Garbarnia 2 Kraków Niwa Nowa Wieś. Niwa wygrała 3-1 i tym sposobem te najważniejsze rozstrzygnięcia w sezonie 2022-2023, czyli los awansu, no to są już znane. Trzebinia i Niwa Nowa Wieś awansują do czwartej ligi, Tempo Białka zostaje w piątej lidze. Czy Tempo Białka będzie w przyszłym sezonie chciało dołączyć do tych dwóch drużyn, no to w trakcie tych 90 minut Państwu co nieco na pewno będę mógł zdradzić. A na razie to zdradzę to, że sędzią głównym będzie pan Paweł Opala, na niego pomagają pan Łukasz Łabuzek oraz Łukasz Żbik, trójka sędziowska z Kolegium Sędziowskiego w Chrzanowie.
Białka gra w sobotę, emocje umarły w środę, tak zatytułowałem zapowiedź tej kolejki. Mogę powiedzieć, że jeszcze przed pierwszym gwizdkiem sędziego jest totalnie wszystko już jest nieważne, bo wiadomo, że Niwa Nowa Wieś awansowała. Oczywiście gratulujemy tej wygranej tymczasem, ależ mocne rozpoczęcie drużyny Garbarni 2 Kraków. Świetna akcja tutaj prawą stroną grającego z numerem 52 zawodnika. Numer 52, czyli 1-0. A za chwilkę może prowadzić 2-0 i jest 2-0. No to tego naprawdę nikt się nie mógł spodziewać. Łukasz Wierzba, fantastyczne uderzenie i Tempo Białka, niczym Polska na stadionie w Pradze w Czechach. Po 2 minutach Białczanie przegrywają 0-2. Michała Grucy, ależ to świetnie zrobi zawodnicy z Chełmka. Kukiełka, jest przy nim Michał Garb. Kukiełka już jest teraz z numerem 77 Wierzba dalej i mamy trzeciego gola. Zdobywa go Patryk Nędza. Zatem lanie, jeżeli chodzi o to, co leje się z chmur, no i lanie także otrzymuje Tempo Białka od zespołu KS Chełmek. Tak. Michał Puździk, Dawid Kamiński, Dawid Kamiński i mamy rzut karny. I mamy żółtą kartkę także dla zawodnika z KS Chełmek. No i co? No i Krzysztof Piekarczyk stanie przed szansą jednak na... Chociaż szczerze mówiąc, może powinien teraz strzelić albo Paweł Mentel, tam mi się wydaje, albo Jakub Wałach. Zobaczymy, 22 minuta. Krzysztof Piekarczyk kontra Olaf Przewoźnik. Przewoźnik czy Piekarczyk? Krzysztof Piekarczyk zdobywa bramkę, Tempo Białka 1, KS Chełmek 3.
Także kilka tej ładnych podań i w końcu Dawid Kamiński wpada w pole karne. Zobaczymy, Dawid Celmer. Nie. Jednak z numerem 88 Mateusz Tomko zesłał się na Tempo Białka. Dawid Kamiński i to on będzie dośrodkowywał. I mamy bramkę! Paweł Marek zdobywa kontaktowego gola. Kamiński dośrodkowuje, Paweł Marek zdobywa bardzo ładną bramkę. Właśnie ta teraz uroczystość, czyli Paweł Mentel.
Następuje zmiana w naszej drużynie, boisko opuszcza nasz kapitan Paweł Mentel.
Cóż Państwo, gromkie dziękujemy.
Na placu gry melduje się
Jeszcze też tutaj przybija piątkę Paweł Mentel.
Panie kapitanie, dziękujemy.
Kapitanie, dziękujemy, słyszeli to Państwo. Piłkę jest przy nodze, ale także dobrze się trzyma na nogach. Michał Puzik bardzo ładnie do Michała Grucy, ależ ma tutaj dużo miejsca, czasu i gol 3-3, Michał Puzik! To bywa bramkę. Więc proszę bardzo, tempo od 0 do 3 do 3 do 3. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na świetne podanie na prawą stronę do Michała Grucy. Totalnie o nim zapomnieli zawodnicy z Chełmka i Dosik czy Piekarczyk. 64. minuta spotkania. Jednak Michał Puzik. No jeszcze inaczej to rozwiązał kapitan gospodarzy. Zdobywca ostatniego jak na razie gola w tym spotkaniu, dającego Tempo Białka remis 3-3. Kontra gości czaruje tutaj, ale podanie wprost do Tomasza Wacławika. Nie było ręki, co wy panowie, no bez przesady. I kontra gospodarzy. Puzik do Kamińskiego, Dawid Kamiński. Faulowany tutaj i co to oznacza, że KS Chełmek, tak, będzie chyba grał w dziesiątkę. Zaraz zobaczymy, bo się aż łapie za głowę. Zawodnik z Chełmka, zobaczymy, to jest troszeczkę daleko. Ja szczerze mówiąc nie widzę, kto tą kartką został ukarany. Na pewno faktem jest, że Że KS Chełmek, już 5 jego <laughs> zawodników zostało ukaranych żółtymi kartonikami. No wiem jedno, że od następnych relacji, no to będę musiał też zapisywać skrupulatnie, kto został ukarany żółtą kartką, bo nie byłem, powiem Państwu, przygotowany na to, że aż tylu zawodników z Chełmka będzie ukarany. No i za chwileczkę jeden z nich na pewno opuści boisko. Wiktor Piątek szykowany jest do... A tymczasem gol! 4-3! Ależ historia niesamowita! Piekarczyk do Huberta Basiury i on zdobywa czwartego gola. Świetne uderzenie, kapitalna bramka, Tempo prowadzi 4-3. Także jednym <laughs> zdaniem, no wielkie wow w tym spotkaniu. Wielkie, wielkie wow. Kamil Majka tymczasem i świetnie strzela z numerem 88 Mateusz Tomko, ale także kapitalnie broni Jakub Wałach. Z lewej strony właśnie do niego futbolówka. Dawid Celmer i uderzenie nad poprzeczką Mateusza Tomko. Bardzo ładnie. Paweł Mentel czasem w dalszym ciągu intonuje tam doping na stadionie w Białce. Ja też piłka, dobrze tutaj zablokowała. Jeszcze jest Hubert Basiura. 3 na 2. Krzysztof Piekarczyk na lewą nogę. Krzysztof Piekarczyk czaruje tutaj Krzysztof Piekarczyk, jest Michał Puzik. Lewa noga Michał Puzik. Przelatuje piłka nad poprzeczką. Świetna akcja gospodarzy. Zmiana także w Tempo Białka. Jakub Wałach opuści plac gry.
85. minuta po raz ostatni w barwach naszej drużyny.
Także to też
Kuba Wałach. Dziękujemy, Kuba.
słyszą Państwo. Dziękujemy Jakub Wałach. Dla niego to ostatnie w tym momencie nie tyle minuty, co ostatnie
A w jego miejsce numerem pierwszym Maciej Nazimek.
już pożegnanie z zespołem Tempo Białka.
Panowie.
I mamy piątego gola dla Tempo Białka. Niesamowita historia, ależ tutaj był błąd. Przejmuje piłkę Dawid, Michał Puzik oczywiście. I mamy piątego gola. A ja Państwu mogę powiedzieć, że troszeczkę się tutaj zamotałem, bo żeby tutaj wypisać tą zmianę, która nastąpiła w Białce, czyli właśnie, że Jakub opuścił plac gry, w jego miejsce wszedł Maciej Nazimek. A tu proszę, jeszcze w wiele wyższych ligach, wiadomo, zawodnik, który w Ekstraklasie czaruje tutaj Dawid Sidorczuk, Dawid Kamiński. Dawid Kamiński strzela, broni jednak. Dawid Sidorczuk na przebój, Dawid Sidorczuk! Ja nie wiedziałem, czy to jest Maradona, czy to zawodnik Białki jeszcze tutaj uderzał Michał Puzik, ale byłaby świetna. Będzie jeszcze rzut rożny. Nie, nie będzie rzutu rożnego. Tempo Białka wygrywa 5-3 zespołem KS Chełmek. No niesamowita historia.
Chłopakom podziękujmy.
Dwa gole Michała Puzika, jeden gol Krzysztofa Piekarczyka.
Nieraz się nie uda.
Był gol Pawła Marka.
Będziemy trwać.
Zresztą zobaczmy, jak to wszystko wyglądało w statystykach. 17 uderzeń gospodarzy, 6 celnych, 5 goli i gromkie dziękujemy. Nie ma się co na pewno dziwić. Wiemy, że za chwileczkę, za kilka minut będą mieli zakończenie. Wiemy tutaj z restauracji zawodnicy z Białki. Będą plany, co w przyszłym sezonie. No, zobaczymy. My oczywiście mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie zobaczymy ostatni moment tutaj radości. Ostatni taki moment z Pawłem Mętlem, ostatni taki moment z Jakubem Wałachem. Aż się Jupitery nawet zapaliły w Białce. Na pewno po takim zwycięstwie wszystko będzie, mimo wszystko oczywiście, no bo Białka wiadomo, no miała inny cel, ale będzie na pewno smakowało to bardzo. Ja też powiem od siebie, że... A może posłuchajmy.
My oczywiście też tym sposobem się żegnamy z Państwem, jeżeli chodzi o transmisję na kanale Sucha24.pl. Zapraszamy w przyszłym sezonie. Maciej Krzyśków, spokojnej nocy, do widzenia, do zobaczenia, do usłyszenia.